Współczesne gry powinny bardziej stawiać na interaktywność i tak zgodzę się z tym, bardziej powinny być grami, a nie filmami po prostu, więc zobaczmy, co ma tutaj Cyberkruki do powiedzenia w tym temacie.
Komputerowe stale ewoluują i na pierwszy rzut oka wydaje się, że wszystkie ich aspekty, mimo pewnych problemów, jakie toczą branżę od już ładnych paru lat, stale są usprawniane. Oświetlenie, mimika postaci,
Ej, muzyka z Obliviona w tle, o kurwa, po jednej nutce.
animacje czy udźwiękowienie, wszystkie te aspekty z generacji na generację pochłaniają coraz większe koszty produkcyjne, aby dorównać pewnemu standardowi jakości i przyciągnąć uwagę graczy. A jednak jest jeden aspekt, który choć powinien być stale poprawiany wraz ze wzrostem technologii, wydaje się stanowić zapomnianą gałąź ewolucji w tym gatunku sztuki. Dlaczego współczesne gry z budżetami, o jakich twórcy dwadzieścia lat temu mogli tylko pomarzyć, oraz technologią, która na początku wieku mogłaby nam się wydawać odległym science fiction, porzuciły swą interaktywność?
Jeżeli miałbym na to pytanie jakoś odpowiedzieć, to mi się wydaje, że ogólnie ten cały biznes vibe, który wleciał w gry, to, że gry teraz nie są robione jakby od pasjonatów dla graczy, tylko jest robiony od biznesmenów dla niegraczy, tak można powiedzieć. Ostatnio co było właśnie z tym D E I w grach, że wszystkie były z wielką inkluzywnością tylko po to, żeby zapełnić jakąś tam, wiecie, fajeczkę w Excelu, że gra jest o różnych gatunkach ludzi, że każdy może się utożsamić i tak dalej, zamiast skupić się na tym, żeby gra była faktycznie dobra, ale tak samo na tym, że no duża część graczy na przykład lubi takiego Death Stranding, gdzie to jest walking simulator pełną parą, totalnie realistyczny, z hollywoodzką obsadą, jest po prostu inter- interaktywnym filmem, a nie pełnoprawną grą, jak, jeżeli miał, mielibyśmy to jakoś tak naprawdę nazwać. Ona wiadomo, ma dużo takich aspektów, które skupiają się na tobie, żebyś rozkminił sobie, jak faktycznie dobrze to optymalnie tą grę przejść, ale mimo tego to dalej jest ten interaktywny film. Jak ja zagrałem w tą grę, przez pierwszą godzinę miałem może czterdzieści minut cutscenek, no mi się tak odechciało, że to jest niemożliwe, nie? I tego jest za dużo aktualnie, po prostu powinno być więcej gier, jak na przykład Souls-like'i, ale jestem Souls-like'owym zjebem, ale te gry faktycznie, one są grami, ty w nie grasz, no kurwa, po to gry nazywają się grami, żeby w nie grać, a nie oglądać. No nie rozumiem tego, naprawdę. A i kolejnym właśnie aspektem jest to, że duża część graczy właśnie teraz nie jest faktycznie graczami, a dużo jest osób takich ala daddy gamerzy, czy tam dad gamerzy, kurwa daddy. Um, dad gamerzy bądź casuale, którzy właśnie nie kultywują tej takiej naszej natury growej jako gry, a bardziej kultywują to jako rzecz do posiedzenia, do eskapizmu i tak dalej, co no trochę szkodzi naszemu rynkowi, bym powiedział.
Half-Life dwa był przełomowym tytułem z wielu powodów. Dla mnie jednak zawsze kojarzyć się będzie on z Source'em, silnikiem, który w przyszłości stał się podwaliną wielu hitowych produkcji. Umożliwił on w tak odległych z dzisiejszej perspektywy czasach na bardzo kreatywne wykorzystanie prostego modelu fizycznego, który sprawiał, że rozgrywka mogła nieść ze sobą wiele kreatywnych momentów. Wystarczyło wtedy dać graczom do rąk Gravity Guna i niczym dziecko z wiaderkiem i łopatką, pozostawione samo sobie w piaskownicy, potrafili oni wykrzesać z liniowej strzelanki ogromne pokłady funu. Do tego
Bo wtedy właśnie był inny vibe tworzenia gier. Ty musiałeś po pierwsze się czymś wyróżnić na tle pozostałych, stworzyć coś ciekawego, innowacyjnego, przez co gracze mogli zakochać się w twoim produkcie, albo wyszukiwać takich metod, które stwarzały, że twoja gra jest po prostu ciekawsza. No teraz, jeżeli mamy silnik takim, jaki jest Unreal pięć, który tak naprawdę no nie jest mega ciężki do tworzenia i mówię to z pozycji osoby, która nigdy nie stworzyła żadnej gry, ale po prostu taka jest prawda, to kiedyś oni musieli wykorzystywać różne manewry, różne sposoby na to, żeby ta gra faktycznie, faktycznie jakoś działała. Przykładowo, tak z pierwszej beczki, no to Gothic, który zamknął swój świat i nazwał to barierą, zajebista rzecz. Pac-Man, gdzie ciężko było wgrać tych pięć albo sześć duszków, żeby pojawiały się i były osobnymi pikselami i osobn- osobnymi postaciami, które latają po tej całej mapie, więc dali jednego, który mruga i się teleportuje między tymi miejscami, ale że jego hitboxy były na tyle duże, że, że ta teleportacja nie pozwalała ci ominąć go wlatując w niego w odpowiedniej sekundzie, bo i tak po prostu ten hitbox cię trafił, ty w ogóle tego nie odczuwałeś, że to jest, os- że to jest jeden i ten sam duszek w sześciu różnych pozyc- pozycjach jednocześnie. I to jest właśnie zajebiste, że wtedy ludzie musieli szukać tych właśnie metod, tego czegoś, czego teraz no, ludzie nie muszą szukać, bo wpiszą pewnie jakiś kod, wezmą gotowy jakiś asset, jakiś prefiks, jakiś kurwa prefiks, ja pierdolę, preset i mają z głowy, nie? I mają to wszystko zrobione, nie ma tej kreatywności.
zostawcie w poziomach trochę interaktywnych obiektów i będziecie mieli przepis na sukces. Valve doskonale rozumiało, jak pozytywny wpływ na odbiór ich gry miały te pozornie mało przydatne z punktu widzenia level designu elementy. Kiedy kilkanaście lat później oddali oni w ręce graczy Alyxa, pierwsze co
O chłopie. Jaka tam zajebista jest fizyka napojów, w ogólnie płynów, nie? Oni tak z dupy dodali to w którejś aktualizacji i tam liquid zachowuje się faktycznie, jakby był cieczą. To jest zajebiste, nie? I oni tak z dupy sobie dodali. No chłopie, jeżeli coś takiego mogli dodać w Alexie, to czego na przykład tego nie ma w innych grach? Nie rozumiem tego. No dobra, bo tam bierze to w chuj podzespołów. No dobra, ale gdyby to były tamte czasy i taki sposób by został stworzony, no to oni by szukali, jak to właśnie zaimplementować do gry, żeby to było, bo to jest zajebisty taki feature, tylko po to, żeby to było w grze, a nie po to, żeby sobie to ułatwić, bo jarali, jarało ich to, jarało to, że taki liquid, kurwa, jest liquidem, no ej, teraz tego nie ma.
pozwolili nam zrobić, to narysować kilka kutachów na działającej tablicy, porzucać butelkami z balkonu, czy pobawić się chwilę schowanym w słoiku żuczkiem.
Implementacja szeregu takich z pozoru banalnych elementów może składać się na niesamowicie imersywne doświadczenie, które pozwoli graczom traktować dany tytuł jak prawdziwy sandbox. Niewypełnioną pytajnikami mapę, na której możemy nie tyle robić co chcemy, a to, na co pozwolili nam twórcy. Czyli zazwyczaj na niewiele. Istnieje całkiem sporo tytułów, które oparły swoją rozgrywkę na takich filarach i do dziś uchodzą przez to za kultowe i warte ogrania. Dark Messiah, Might and Magic ma już niemal dwadzieścia lat. Mimo tego do dziś ciężko jest mu doścignąć w aspekcie czystego funu płynącego z potyczek wykorzystujących jego model fizyczny oraz interaktywność obiektów takich jak liny,
I dodatkowo ten płyn został zrobiony za pomocą shaderu, a nie typowo przez teksturę, przez co nie obciąża gry. Właśnie, Jacob, dziękuję. Świetnie napisałeś. O to chodzi. Stworzyli sposób na to, żeby to zaimplementować do gry i automatycznie nie obciążając tej gry za bardzo. Więc w takim cyberpunku przykładowo, jeżeli by znali jakby przepis na to, jak to zrobić, no to i to by dodali, to taka mała ciekawostka, taka, taka mała pierdółka, ona by strasznie wpłynęła na grę. W każdym razie na komfort gry i na tą taką imersyjność. No ale wolą pierdolnąć w ogóle teksturę wody i chuj. I tyle. I wywalone jajca, nie? To jest głupie.
beczki czy inne skrzynie, które możemy wykorzystać na swoją
To jest tak, jeżeli jakaś gra coś stworzyła i ludzie nazywają to anomalią, no to przez to, że to zostało stworzone, to znaczy, że to jest możliwe do wykonania i my możemy tego oczekiwać od każdej gry tak naprawdę. Czyli jeżeli w takim Alexie był ten płyn, to on może być w każdej grze. To nie jest tylko wyjątek dla Alexa, bo jest anomalią.
korzyść. Prosta
I jakbyśmy wzięli w ogóle te wszystkie gry z tymi zajebistymi feature'ami i połączyli to w jedną grę, to byśmy dostali taką grę w tym momencie, której by nam się nie śniło. A najlepsze jest to, że ta gra jest na wyciągnięcie ręki, tylko że kurwa nikt nie chce tego zrobić. Ja też tylko pierdolę, nic nie robię, ale to jest moje zadanie.
struktura poziomów nie przeszkadza w tym, aby nadal, pomimo tylu lat od premiery, cieszyć się Dark Messiah. Formuła gier, które starają się balansować na krawędzi R P G i zamkniętej, ustrukturyzowanej przygody, bynajmniej od tego czasu nie umarła, ba, można wręcz powiedzieć, że przez ostatnie kilka lat powróciła za sprawą paru głośnych, z różnych powodów zresztą, tytułów. Ich autorzy nie zdecydowali się jednak sięgnąć po te, jakby nie patrzeć, sprawdzone rozwiązanie, które zarazem byłoby o wiele łatwiej zaimplementować przy współczesnej technologii. W okolicach premiery G T A pięć popularne było porównanie tego, jak zachowuje się silnik fizyczny piątki w bezpośrednim zestawieniu z jej poprzednikiem. Sam pamiętam, że jedną z moich ulubionych rzeczy w czwórce była możliwość puszczania kaczek bezwładnie latającym po ulicy Niko Beliciem za sprawą świetnego systemu Euforia. Zrezygnowanie z tych technologii w następcy miało swoje uzasadnienie. W końcu Rockstar oryginalnie wypuścił tę część na konsolach siódmej generacji, ale ja, jak i wielu innych akolitów czwóreczki, nigdy się do tego nie przyznamy, bo w Liberty City bawiliśmy się po prostu lepiej. Pomimo znacznie większej ilości pojazdów i pobocznych aktywności, jakie oferowała piątka, ta interaktywność świata gry wynikająca z miejscami wręcz zabawnego modelu fizycznego, który, jakby nie patrzeć, po prostu w czwórce był lepszy, stanowiła dla nas pik zabawy.
Rozumiem założenia projektowe, aby jasno i klarownie sygnalizować graczom, jakie elementy ich gier są interaktywne. Odbiera to jednak wielu wysokobudżetowym produkcjom tę magię zabawy mechanikami, które stanowią z pozoru wyłącznie tło. W dwa tysiące siedemnastym roku Nintendo, tworząc nową, główną odsłonę Zeldy, postawiło na podejście dające graczom nieskomplikowane co prawda, ale bardzo gęsto usiane w kodzie gry systemy. Breath of the Wild symuluje zmiany temperatury, odrastanie roślinności, którą możemy wykorzystać na wiele sposobów, od wypalania traw po ścinanie niewielkich drzewek.
System dnia i nocy.
Do tego pozwolili wspinać się wszędzie, gdzie się da i zaimplementowali proste mechaniki pozwalające bawić się fizyką. Nie skorzystali z
Właśnie I M O to nie jest w ogóle R P G i tak dalej, jak chyba kiedyś Zeldy były, nie? Ale tu mogę się mylić, czy one w ogóle są z natury R P G-ami. Ale zawsze takie kojarzenie z tym miałem. Ale w każdym razie to jest totalny sandbox. To jest, ty jesteś rzucony w świat, który możesz zrobić dosłownie wszystko. To jest jakby ostatnio to zrozumiałem, bo zawsze byłem mega hejterem tej, tej Zeldy, ale trochę sobie pograłem na, na Switchu, zobaczyłem, jak to faktycznie wygląda, co mogę tam zrobić i co mogę osiągnąć. I faktycznie, to jest gra, w której ty masz po prostu wejść do gry i robić co chcesz. Ty nie musisz kurwa w ogóle robić questów, ty możesz sobie pójść na wielką wyprawę w poszukiwaniu zajebistej broni, która się rozjebie po dziesięciu uderzeniach, ale still, przygoda będzie zajebista.
Z tego jednak tylko casualowi gracze chcący pobawić się nieco silnikiem w podobnym vibe'ie co puszczanie kaczek serbskim zbrodniarzem. No, może trochę odmiennym. E, najwięcej z tego systemu wyciągnęli bowiem bardziej zaangażowani odbiorcy od tych najbardziej hardkorowych speedrunnerów począwszy, którzy latami udoskonalali swoje przejścia za sprawą odkrywania nowych możliwości, jakie dawały te systemy, po content creatorów, którzy zaspamowali YouTube'a filmami o tym, co jeszcze można robić w nowej Zeldzie i w ten sposób napędzali całe te kółko zdobywania zasięgów przez grę. I wiecie co? Gdy Ubisoft próbował stworzyć swój własny knock-off tej formuły, to nawet oni to zauważyli i spróbowali przenieść nieco funkcjonalności, takich jak zagadki z użyciem fizyki czy głupie ścinanie drzew. I spoko, szkoda tylko, że nie wpadli na to, aby spróbować dodać nieco więcej interaktywnych elementów do innych open worldowych gier, które wypuszczali na rynek. Wraz z ogromnym wzrostem ilości pamięci RAM w naszych komputerach oraz przede wszystkim procków, nie idzie bowiem żadna rewolucja technologiczna, która realnie wpłynęłaby na to, jak gra się w dany tytuł. Fajnie, że mamy ray tracing. W sumie to nie, poza Cyberpunkiem ze świecą szukać gry, która dobrze go wykorzystuje, ale fajnie, że próbowali coś takiego zrobić. Nvidia zrobiła też jednak PhysX, silnik, który kilka gier wykorzystywało w naprawdę spektakularny sposób. Często były to bardzo małe rzeczy, jak chociażby odłamki szkła w drugiej Mafii, ale robiły wrażenie, umacniając jednocześnie gracza w przekonaniu, że jego działania znajdują odwzorowanie w świecie gry. I nie tak dawno, zaledwie kilka miesięcy temu, uczynili go open source'owym. Oby ktoś po to sięgnął, albo chociaż spróbował czegoś podobnego w swojej grze.
Takie smaczki doceniacie tym bardziej, im więcej gier ogrywacie, bo większość produkcji po krótkiej chwili obcowania z nimi zaczyna dawać poczucie doświadczenia na szynach. Miło byłoby się czasami zatrzymać choćby na kilka sekund, aby pobawić się śmiesznym ragdollem, czy zrobić jakąś głupotę z pozornie nieprzydatnym itemkiem. A, no właśnie ragdolle. Dawno ich nie widziałem, a przecież powstały w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku. No dobra, z tym nie widziałem to może trochę przesada, ale przestałem na nie zwracać uwagę, bo po pierwsze nie są wcale nowe, a po drugie, nie oszukujmy się, mogłyby być lepsze.
Ale właśnie, jak często macie taką sytuację, to możecie napisać w komentarzach, że zatrzymujecie się w grze i podziwiacie coś, co w niej jest, albo na horyzoncie, albo po prostu zaimplementowane w jakąś mechanikę gry. Jeżeli chodzi o takie najnowsze produkcje, gdzie faktycznie się zatrzymałem, bo coś dla mnie było niesamowitego, to chyba Kingdom Come dwa, gdzie świat był totalnie przekazany tak, jak on miał wyglądać. Ja czułem się tam na łące, jakbym był na łące u babci i sobie po niej chodził, nie? I dobra, to jest aspekt wizualny. Aspektem takim związanym z mechanikami gry to jest właśnie ta woda, o której wcześniej powiedziałem, e, grawitacja tego właśnie płynów w Alexie, nie? I jeżeli zobaczymy sobie na te wcześniejsze gry, tam nie wiem, sprzed dwa tysiące dziesiątego roku, to ty faktycznie w prawie każdej grze mogłeś sobie na chwilę usiąść i czymś się pojarać, zobaczyć, ej, ale to jest zajebiste, nigdy tego nie widziałem. A teraz mamy na odwrót. Gramy w te gry i tam nie ma nic takiego wybitnego, ciekawego, coś co właśnie cię zatrzyma na chwilę, że stwierdzisz sobie, ej, porozpierdalam te szyby w Mafii dwójce, bo nigdy tego nie widziałem. Bo teraz to wszystko jest takie normalne. W, w G T A cztery tam właśnie zajebista jest fizyka napad tych opon, że one faktycznie się chyba zmniejszają. To jak to woda się zachowuje, że ma totalnie swoją właśnie grawitację i tak dalej, to jest piękne. A w piątce właśnie to jest płaska tekstura, której nie ma nic, a nic, żadnej animacji. I to jest właśnie mega, mega ciekawe, że ta szczegółowość, jak się mówi diabeł tkwi w szczegółach, no to ona już znikła. Już bardzo rzadko możemy ją spotykać w grach.
Co więcej, większość moich ulubionych szmacianych lalek pochodzi z lat minionych. Saints Row trzy, G T A cztery, Just Cause dwa, Bloodborne. O, Bloodborne. Bloodborne był szczególny ze swoimi balonikowymi grubasami. Niby moment w grze, dosłownie dziesięć sekund, kiedy człowiek przystawał i kręcił się w ciele poległego oponenta, patrząc jak radośnie podryguje, a jednak zapadło w pamięci. A destrukcja otoczenia? Swój pik to przeżywała przy premierze Battlefielda trzy i cztery, a także kilku innych grach, które oczywiście wyszły już dawno temu.
Oho. Dostałem powiadomienie.
BeamNG zostało wypuszczone w dwa tysiące trzynastym roku i wiele osób mówiło wtedy, że takie gięcie blachy będzie w przyszłości bardziej powszechne. To poszło w zupełnie odwrotnym kierunku. Gry się wręcz uwsteczniły jako medium, bo z jakiegoś powodu przestały traktować to za istotny element. Szczerze zastanawia mnie, jak podejdzie do tego G T A sześć, choć mam obawy, że ze względu na duży nacisk, jaki zapewne Rockstar kładzie na rozgrywkę online, czeka nas co najwyżej powtórka z piątki. Chciałbym się w tym jednak bardzo pomylić. Ale zatrzymajmy się jeszcze przy tym nieszczęsnym BeamNG.
W sumie nie takim znowu nieszczęsnym, ma przytłaczająco pozytywne recenzje, pomimo tego, że tkwi we wczesnym dostępie i dalej nie jest tak naprawdę pełnoprawną grą, którą odpala się, aby zrobić coś konkretnego. A mimo to masa graczy spędziła w niej tysiące godzin, wielokrotność tego, co można wycisnąć z dowolnego Need for Speeda. To jest droga, którą powinniśmy obrać w rozwoju naszej technologii, a nie jakieś odbijanie promieni, bo ma realny wpływ na to, jak gracz wchodzi w interakcję z ogrywanym tytułem. Sporo ostatnio mówiło się o postaci Hideo Kojimy za sprawą premiery Death Stranding dwa. Ja co prawda w dwójkę jeszcze nie grałem, czekam aż wyjdzie na jedynej słusznej platformie, tak samo jak jedynka, ale naprawdę szanuję i rozumiem geniusz Kojimy. Z jakiegoś powodu branża lubi go przedstawiać jako człowieka, który chciałby, aby jego gry przypominały filmy Hollywoodu i skupia się na tym, że robi długie i dziwne cutscenki. A powinniśmy zamiast tego przyjrzeć się mnogości interakcji, jakie ten chłop powrzucał zarówno do Metal Gearów, jak i Death Stranding. Jego fenomen to dla mnie nie tylko cutscenki, a przede wszystkim gameplay, bo w tych grach ciekawiej chodzi się żółwim tempem niż biega w innych wysokobudżetowych
Ej, no tu się zgodzę. Jeżeli ostatnio, dobra, ja nie grałem dużo, grałem może z godzinę i piętnaście minut, nie, w tego Death Stranding jedynkę, bo mnie to zanudziło na śmierć, ale still, jak ja zobaczyłem, jaka tam jest głębia ostrości w tych skałach, w tych klifach, które my mamy, w wodzie i tak dalej, to to dla mnie było coś niemożliw- niemożliwego po prostu. To było takie zajebiste. Tak często gry nie potrafią sobie poradzić z głębią ostrości. Nie potrafią dobrze tego po prostu z- zaimplementować do gry. Nie wiem dlaczego. Nawet PoE dwa, który jest hack and slashem i tam nie stawia się w ogóle na to, to ma tą głębię ostrości. A jak wejdziemy w takiego Asasyna czy inne gry tego typu, no to faktycznie tego tam nie ma. Ten świat jest mega płaski. I tutaj na pewno muszę właśnie powiedzieć i wymienić jako jeden z najlepszych plusów, że tam te wizualia w Death Death Strandingu, no to to jest po prostu coś niesamowitego. To jest coś genialnego. Tam ta pierwsza właśnie dolina, w której jesteśmy, no to to jest y, totalny raj dla oczu. Jak idziemy, jak suwamy się po tych kamieniach, jak widzimy tą głębię w dół, potem idzie, idzie, jesteśmy na dole, patrzymy w górę, no dziesięć na dziesięć, nie? Pod tym względem.
tytułach. Tak samo fenomen Postala dwa nie wynika po prostu z głupkowatego humoru. To nie widok ucinanej głowy N P C-a, na którego wcześniej nasikaliśmy, odpowiada za magię tej gry, tylko fakt, że my to zrobiliśmy. Własnymi rękoma, a potem tę głowę kopnęliśmy. I się potoczyła w kierunku, w którym miała się potoczyć.
I ciekawostka, tam są misje, w których w ogóle nie trzeba używać brutalności. Jak jest ta mega tematyczna misja, kup mleko, to nie trzeba tego mleka zajebać i rozjebać cały sklep, wystarczy pos- postać chwilę w kolejce. To jest piękne, nie? Że dają nam y, twórcy takie możliwości.
Jesteśmy jako gracze bandą psychopatów, ale powinniśmy bardziej doceniać te mało rzucające się w oczy detale. Oczywiście nie dotyczy to całego rynku. Muszę na przykład przyznać, że ogromne wrażenie zrobiło na mnie Abiotic Factor i nie mogę się doczekać, aż zagram w pełną wersję, która wyjdzie już niebawem.
Jest to co prawda reprezentant gatunku, w którym ta interaktywność zawsze grała pierwsze skrzypce, mówimy bowiem o dość specyficznym survivalu. Tym bardziej szkoda, że zazwyczaj podkradając feature'y z gier survivalowych twórcy myślą o systemach craftingu, a nie możliwościach na przykład kształtowania przez gracza terenu, czy tak jak w Abiotiku zrobienia ze swojej kupy ważnego elementu misji naukowej. Tak w tej grze może wam czasami zabraknąć kupy. A przecież nie wymaga to obecnie ogromnych możliwości obliczeniowych. Taki Donkey Kong Bananza, w którym możecie przekopywać się przez mapę, wyrywać elementy skał i nimi rzucać, aby tworzyć jeszcze większe uszkodzenia terenu, wychodzi na Switchu dwa. Breath of the Wild działało
Control, co w ogóle polecam, nie jestem fanem F P S-ów, a ta gra jest po prostu fenomenalna. To, że my tam mamy te elementy właśnie niszczenia otoczenia, które możemy wykorzystać jako broń, bo mamy to jakby zdolności telepa-, telepatyczne, to jest coś niesamowitego. I cały ten koncept w ogóle, że jesteśmy właśnie takim nadczłowiekiem, który ma te zdolności jak latanie, jak kontrolowanie innych, jak niszczenie os-, otoczenia i strzelanie w nim w innych, czyli po prostu ta telepatia, no to jest genialne. I fajnie, że właśnie ten główny tam aspekt tego F P S-a został tak ładnie nam ukazany. I tak naprawdę to jest ten najważniejszy aspekt Controla, tylko że on jest dobrze zrobiony z tą różnicą, bo dużo jest takich miejsc, w których próbują podobnych rzeczy, tylko że w ogóle to się nie sprawdza, bo jest po pierwsze zrobione to brzydko i no odpierdol.
na jedynce. Nie wybitnie, ale działało. Rozwój technologii w grach stale postępuje, ale czy na pewno w dobrym kierunku? Dlatego jeśli ogrywacie jakąś grę, która ma chociaż jeden fajny, ciekawy feature, na przykład gimmick silnika fizycznego, to naprawdę zachęcam was, abyście czasami się zatrzymali na chwilę i po prostu pobawili nim trochę. Jak dziecko, bo to naprawdę daje dużo fanu i pozwala pomyśleć czasem o innych aspektach technologii niż te wizualne. Trzymajcie się i do usłyszenia.
Zajebisty temat na film, naprawdę. Stawiam lajka. No tak, róbmy z gier coś, co faktycznie jest grą, co ma nam dużo do zaoferowania, a nie to, co się dzieje aktualnie z grami.